Witajcie, kochani siostry i bracia. Wita was skryba, który spada z nieba po to, by trochę chociaż rozchmurzyć te ciemne chmury i natknąć was Bożym światłem nadziei, którą sam otrzymuję od Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie, a wraz z nim nowa rzeczywistość i duchowa, i ta materialna, gdy brat będzie naprawdę bratem, a siostra siostrą, gdzie człowiek nie będzie człowiekowi wilkiem, ale podporą, gdzie będziemy się dzielili nie złością, nienawiścią, ale miłosierdziem, bo miłość będzie nas przenikała. Brzmi to troszkę jak bajka może dla niektórych, ale to jest nasza rzeczywistość, która się właśnie zaczyna dziać, bo bóle porodowe, które nadeszły, opisane są w Biblii, podobnie jak opisane jest Królestwo Niebieskie. To jest to królestwo, które głosił Pan nasz Jezus Chrystus. To jest to królestwo objawiane przez wielu mistyków, wielu proroków, a które nadchodzi na naszych oczach. I pytanie jest do ciebie, siostro i bracie, czy ty wpatrujesz się w to królestwo, czy raczej wpatrujesz się w obraz bestii? Bo jeśli tak, jeśli wpatrujesz się w obraz bestii, to przestań to robić. To nie jest twoja rzeczywistość, my nie jesteśmy z tego świata. Nie dajmy sobie wmówić, że istniejemy tylko i wyłącznie po to, by udoskonalać technologię do pokrowców ludzkich, żeby nie musiały w bólach i męczarniach schodzić z tego świata. To cytat z jednego z komentarzy, jaki pojawił się pod moim ostatnim nagraniem. <laughs> Kochani, byłoby naprawdę śmiesznie, gdyby nie było tak straszno. Niestety jest to rzeczywistość duchowa wielu z naszych sióstr i braci. Wielu z braci i sióstr, którzy idą ścieżką ciemności. I to, co ciemne, będzie jeszcze bardziej zabrudzone. A to, co jaśnieje, jeszcze bardziej rozjaśnieje. Wierzę w to mocno, że Pan da nam ducha, że nasz duch zostanie wzmocniony po to, byśmy mogli przetrwać te czasy i wejść w nowe królestwo. Z jakim duchem? Mówiłem o tym w jednym ze swoich ostatnich nagrań, zatytułowanych Nowe Prawo Serc. Zamieszczę link do tego nagrania. W nim jest obietnica, którą dał nam Pan, a która się odnosi do czasów przyszłych, związanych z nowym królestwem, z nowym przymierzem, przymierzem ducha wyrytym w sercu. Serdecznie zapraszam do odsłuchania tego nagrania.
Kochani, nie ukrywam, że jestem poruszony, poruszyło się moje serce, gdy zobaczyłem dzisiaj nagranie z orędziem Jezusa pod tytułem Zniszczenie Ameryki, wojna. Trevignano Romano, orędzie Giselli Cardi na czasy ostateczne. Również zamieszczam je poniżej, żebyście się mogli z nim zapoznać. A poruszony jestem dlatego, że umocniłem się wewnętrznie, bowiem przekaz ten odnosi się do tego, co mówiłem ostatnio. I żebyście podnieśli głowę i mieli nadzieję, chciałbym wam pokazać, co jest na końcu tej drogi. Otóż jest to opisane w księdze Daniela w rozdziale 2, gdy Daniel objaśnia królowi jego sen o posągu w ten sposób. W czasach tych królów, czyli królów ostatnich, Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie ulegnie zniszczeniu. Jego władza nie przejdzie na żaden inny naród. Zetrze i zniweczy ono wszystkie te królestwa, a samo zaś będzie trwało na zawsze. Jak to widziałeś, gdy kamień oderwał się od góry, mimo że nie dotknęła go ludzka ręka i starł żelazo, miedź, glinę, srebro i złoto. Wielki Bóg wyjawił królowi, co nastąpi później. Prawdziwy jest sen, a wyjaśnienie jego pewne. Jest to rozdział 2 Księgi Daniela, wersy 44 i 45. Zobaczcie jedną rzecz. Kamień. Otóż wielki posąg podzielony na części, gdzie ostatnia dolna część posągu są czasy obecne, czasy królów. Oto czytamy, że patrzyłeś, a oto odłączył się kamień, mimo że nie dotknęła go ręka ludzka. I ugodził posąg w jego stopy żelaza i gliny i połamał je. I wtedy natychmiast uległy skruszeniu żelazo i glina, miedź, srebro i złoto. I stały się jak plewy na klepisku w lecie. Uniósł je wiatr, tak że nawet ślad po nich nie został. Kamień zaś, który uderzył posąg, rozrósł się w wielką górę i napełnił całą ziemię. Kochani, kamień niedotknięty ludzką ręką. Zobaczcie, idźmy do przodu na Apokalipsę, rozdział 18 i wers 21. I potężny jeden anioł dźwignął kamień, jak wielki kamień młyński, i rzucił w morze, mówiąc: tak z rozmachem Babilon, wielka stolica, zostanie rzucona, już jej nie będzie można znaleźć. Kochani, będziemy obserwowali początek końca Babilonu, jako państwa, jako narodu, jako mocarstwa, jako hegemona, ale też rzeczywistości duchowej rozsiadłej nad wielu wodami, która mami swoimi czarami i niszczy świętych proroków. Ta rzeczywistość ulegnie zniszczeniu nie ręką ludzką, ale uderzona kamieniem przez potężnego anioła. I zostało to zapisane przed wiekami. Zobaczcie, kochani, to Pan, Stwórca nieba i ziemi, jest twórcą czasów.
Okej, poszczególne rządy mogą być marionetkowe, ale czasy ustalone są odwiecznym prawem Bożym, tak jak słońce, jak trajektoria słońca, księżyca i pozostałych ciał niebieskich. A jeśli tak jest, jeśli to jest zapisane, to znaczy, że przyszło nam żyć w niesamowicie ciekawych czasach. Jeszcze raz zacytuję Księgę Daniela. W czasach tych królów Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie ulegnie zniszczeniu, a jego władza nie przejdzie na żaden inny naród. Zetrze i zniweczy ono wszystkie te królestwa, samo zaś będzie trwało na zawsze. Kochani, królestwem właściwym człowiekowi, królestwem ostatecznym, po wszelkich próbach tworzenia różnych cywilizacji, nie jest królestwo materialne, ale królestwo ducha. A królestwo ducha rządzi się prawidłowościami duchowymi. Jego siedliskiem, jego skupiskiem mocy jest serce. Jest serce jako naczynie związane duchowo z innymi sercami. To jest jak naczynie połączone. Zrozumiemy, wierzę w to głęboko, że jesteśmy jednością, która doświadcza życia. Jesteśmy jednością ducha, o której wspominali mistycy. To trudno zrozumieć, tego się nie da zrozumieć rozumem, bo to trzeba poczuć. Trzeba być miłosiernym, żeby zrozumieć, na czym polega to miłosierdzie. Trzeba dawać miłość, żeby ją docenić. Nie da się jej opisowo dotknąć, zważyć, zmierzyć. Nie da się tego zrobić. Zdarzenia, których teraz bierzemy udział, które doświadczamy, wzmocnią naszego ducha, sprawią, że zaczniemy rozumieć, zdawać sobie sprawę, czym jest człowiek, kim jest człowiek tak naprawdę w swojej istocie. Wrócimy do korzeni, ale będziemy też mieli świadomość tego, co za nami, jako narody. I zrozumiemy, że tak naprawdę w jedności jest siła, w dawaniu jest siła. A będzie to możliwe tylko wtedy, gdy zobaczymy, co straszliwego zrobiliśmy z ziemią i poczujemy to, otworzą nam się duchowe oczy, poczujemy to sercem. Jest to czas opisany w liście do Hebrajczyków, gdzie czytamy, że takie przymierze zawrę z domem Izraela w owych dniach, mówi Pan. Dam prawo moje w ich myśli, a na sercach ich wypiszę je i będą mi Bogiem, a oni będą mi ludem. I nikt nie będzie uczył swego rodaka ani brata, mówiąc: poznaj Pana, bo wszyscy mnie poznają, od małego do wielkiego, ponieważ ulituję się nad ich nieprawością i nie wspomnę więcej na ich grzechy. Kochani, prawo serc to jest wrażliwość duszy, wrażliwość na rzeczywistość, na drugiego brata, na naturę, na przyrodę. To wszystko się rodzi w bólach. Zauważcie, im więcej patrzymy na te sprawy w sposób techniczny, naukowy, rozbieramy szkiełkiem i okiem, im więcej angażujemy się w tak zwany materializm tego świata, tym bardziej tracimy z oczu istotę nas samych. Tracimy z oczu to, co najważniejsze, czyli wzajemną miłość, którą jesteśmy w gruncie rzeczy. Tracimy z oczu zrozumienie na poziomie duchowym, że jesteśmy jednością. Jednością, która się doświadcza na wielu poziomach.
Jesteśmy synami Bożymi i wreszcie prawdziwymi dziedzicami tej ziemi. Ziemi, której dziedzicami są również nasi siostry i nasi bracia, których powinniśmy wspierać wzajemnie, a nie walczyć z nimi, tak jak nas teraz szczują wzajemnie. Więc odwagi, siostry i bracia, odwagi, bo nasze królestwo jest już na wyciągnięcie ręki, jest bardzo, bardzo blisko. Nie traćmy ducha, nie traćmy nadziei, ale wypatrujmy tego królestwa. Skoro wierzysz w naszego Pana Jezusa Chrystusa, to proś Go, by objawiał Tobie prawdę o tym królestwie. Zacznij wsłuchiwać się w swoje serce, spróbuj się wyciszyć, odnaleźć kontakt ze Stwórcą, który mówi przez Twoje serce. Spróbuj znaleźć kontakt z opiekunem duchowym, ze swoim aniołem, który ma tak wiele Ci do powiedzenia, który Cię ciągle chroni. I proszę, nie patrz na mnie z politowaniem, że te rzeczy są dobre dla małych dzieci, bo jeżeli jesteś chrześcijaninem, to jest kwestia wiary i nic więcej. O tym mówi Biblia. Wiara! Wiara, siostro i bracie. Wierzysz lub nie wierzysz, lub powątpiewasz. Jesteś zimny czy gorący. Świat duchowy istnieje, czy wierzysz, czy nie. Kwestia tylko, czy się na niego otworzysz, czy się otworzysz na prowadzenie, łaskę Bożą, na Królestwo Niebieskie tu na ziemi, do którego jesteś zaproszony. Dużo o tym mówię, bo to jest nasz cel i na to powinniśmy patrzeć. I z tego punktu widzenia mówię o upadku hegemona, wskazuję na rzeczy, które się teraz dzieją, historyczne, a opisane w Biblii tysiące lat wcześniej. Po to, żeby mieć nadzieję, bo to tylko chwila, to tylko moment, a Pan rzeczywiście odnowi oblicze tej ziemi w sposób drastyczny, ale i piękny, duchowy przy końcu. To, co teraz powinniśmy zrobić, to zadbać o swój stan ducha, o równowagę wewnętrzną, byśmy mogli być jak światło, które promieniuje na innych. Nie dasz siebie czegoś, czego sam nie masz. Kiedy ostatni raz byłeś w lesie? Ty sam jeden w lesie, oparłeś się o drzewo i tak trwałeś przez chwilę na cichej modlitwie serca. Razem ty, natura, śpiew ptaków, szum drzew i jedność, jedność prawdziwa. Jedność z przyrodą, jedność ze wszystkim, co jest. Bo w gruncie rzeczy czymże jesteśmy my, jak nie miłością, która się daje? Błogosławię Cię w tej miłości, siostro i bracie. Pamiętaj, to tylko krótki moment, gdy Bóg nieba wzbudzi nasze królestwo. Królestwo, które nigdy już nie ulegnie zniszczeniu, a jego władza nie przejdzie więcej na żaden inny naród, bo będzie to Królestwo Ducha.